Wielokrotnie pan mówił, że bicie dzieci jest okej. Przemoc przybiera też inne formy. To na przykład zaniedbanie albo niepłacenie alimentów. Mam do pana pytanie, czy tę formę przemocy wobec dzieci też pan popiera? Jaka jest, jakie jest pana stanowisko w sprawie właśnie alimentacji, alimentów i obowiązku ich płacenia przez rodziców?
Przyznaję, że jestem <clears throat> zszokowany tym pytaniem. W życiu nie pomyślałbym nawet, że niepłacenie alimentów może mieć cokolwiek wspólnego z uczciwością, z rzetelnością, z czymkolwiek dobrym. Ludzie, którzy mają dzieci, a nie łożą pieniędzy na ich utrzymanie, nie płacą alimentów, powinni być w pierwszej kolejności ścigani z całą mocą państwa polskiego. I niestety państwo od dwudziestu lat budowane przez POPiS tego nie robi. Są ludzie, którzy nie otrzymują pieniędzy, kobiety, które nie otrzymują pieniędzy na wychowanie swoich dzieci i widać, że mamy tu systemowe braki, że dwadzieścia lat POPiSu nie wystarczyło na to, żeby tą sprawę załatwić i przyznaję, że nie mam zielonego pojęcia, jak pani mogło przyjść do głowy, że w jakikolwiek sposób mogę popierać niepłacenie alimentów, czy też zostawianie swoich dzieci bez opieki. Jest to dla mnie absolutnie szokujące i nie wiem, skąd pani to przyszło do tej głowy.
Wielokrotnie pan mówił o tym, że zwykłe klapsy nikomu jeszcze nie zaszkodziły.
A komu zaszkodziły?
A kiedy